Dlaczego przegapiasz okazję do nauki języka niemieckiego? Istnieje sposób polepszenia znajomości niemieckiego przy pomocy czasu, o którym nawet nie miałeś pojęcia. Po prostu korzystaj z blokady telefonu. Ale jak to działa? W momencie korzystania z telefonu Twoja uwaga skupiona jest tylko i wyłącznie na jego ekranie, a Ty jesteś gotów do przyswojenia nowych informacji. W tym momencie WordBit skupia Twoją uwagę i pomaga uczyć się niemieckiego. We wszystkich tych chwilach marnujesz czas i uwagę. WordBit czyni je produktywnymi. Za każdym razem, gdy sięgniesz po telefon, przez kilka sekund przeczytaj, co pojawi się na ekranie. Nie przeszkadza to w codziennym życiu. Skorzystaj z każdej chwili, kiedy oglądasz YouTube'a, sprawdzasz wiadomości czy czas. Podczas nich możesz uczyć się dziesiątek słów i zwrotów, które w ciągu miesiąca przekroczą liczbę nawet 1000 nowych słów i fraz. I jeszcze jedno! WordBit stale przypomina Ci o nauce języka niemieckiego, jednocześnie daje poczucie postępu i dumy ze stopniowo rozwijającej się znajomości języka. Wypróbuj WordBit i sprawdź, czy ta metoda jest dla Ciebie odpowiednia. 90% naszych użytkowników przyznało WordBit ocenę 5 gwiazdek. Mamy nadzieję, że będziesz jednym z nich. Pobierz okazję w Google Play, pobierz WordBit.